O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałabym kupić jakieś zwierzątko.
Dobrze, niech pani tam pójdzie do Stacha, a ja jestem Mariusz. Jak pani tutaj niech się podpisze.
Dobrze, to ja mam napisać swoje imię i nazwisko?
Tak.
Dobrze, to ja wezmę. Oj, oj, oj.
Ja wezmę, ja tutaj pani podam. Oj, przez blaty, przez pomyłkę przeszłem, to nic nie szkodzi.
Okej, to ja już biorę do ręki i podpisuję.
Dobrze, proszę mi oddać.
Ja tutaj napisałam, że mam na imię Karolina Zielin.
Dobrze. No to niech pani tutaj pójdzie tam, Stachu panią o... No pan Stasiek.
No, ale to jak on wygląda, bo ja już...
Panią... No jest takim miśkiem.
Dobrze, no to ja już pójdę.
Dobrze, no to do widzenia.
Oj, oj, oj. Dzień dobry.
O, dzień dobry, czy pani chce kupić zwierzęta?
Tak, jestem Karolina Zielin, a pan chyba jest Stasiek.
Tak, Stasiek Gual.
O, dobrze, no to ja bym chciała kupić sobie jakiegoś kota.
No tutaj koty są w tym niebieskim budynku, a psy są w zielonym.
No dobrze, no to...
To niech pani idzie po kluczyk do Mariusza.
A o jakim kolorze?
O niebieskim.
Okej. Panie Mariuszu, poprosiłabym niebieski kluczyk dla pana Stasia.
Ten kluczyk?
Tak.
No to pani trzyma. Do widzenia.
Do widzenia. O, dzień dobry.
Dobra, proszę mi go oddać.
No już panu.
Dziękuję. O dobrze. Niech pani sobie jakiegoś kota wybierze.
Nie wiem, wszystkie są słodkie, ale chyba chcę tego czarnego.
Dobrze, no to ja tutaj zamknę. Dobra, ja umiem latać. Niech pani najpierw mi zapłaci, niech pani i odłoży ten kluczyk.
<laughs> Dobrze, to idę. Ojej, ojej, oj, a pan potrzyma mi tutaj kota?
Dobrze. Nie ty, panie złodzieju.
No przecież jestem pan Karol, a co pan chodzi? <laughs> To chodzi.
Dobrze, to proszę mi dać kluczyk.
Masz, panie. I ja muszę dać pieniądze chyba, tak?
Dobrze?
Ale tamtemu panu najpierw dam.
Dobrze, no to... Tak.
Okej, to wezmę pieniądze. Oj, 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 oj. Ojej, mam pieniądze. Już mam!
Dobrze, no to niech pani mi je da.
Proszę, no to pan, musimy...
Odłożę kota. Dziękuję. No to proszę mi dać.
Uciekam z tym kotem.
Co ty, panie?
No to jest mój kot!
Policja! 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 Policja!
Ale pościg pierwszy raz nie pracowałam od policji. Proszę panią!
Tak?
Ten pan chciał pani okraść kota! Święta Maryjo!
Jezus Maria!
Dobra, pani już ma pieniądze? To podzielimy się, dziękuję. To ja idę. Niech pani ze mną idzie.
No dobrze, ja już idę, bo ten kot troszeczkę ciężki jest.
Dobrze. To dobra, niech pani... O, czekaj. Najpierw to ja tutaj
A jak ten pan ma na imię, ten różowy?
Ten różowy! Kuba.
Aha, panie Kubo, to pan mi kota potrzyma na chwilkę.
No i mać, niech posiedzi sobie na podłodze. Jest taki grzeczny.
A jak ten kot ma na imię, ten kot?
No Puszek!
A nie Pimpuś? Tutaj na obrazu pisze Pimpuś.
A, pimpuś, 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 pimpuś.
Dobrze.
Dobrze, no to niech pani go potrzyma. No to niech już pani idzie. Nie, właśnie mamy mały problemik, bo każdy, kto kupi jakiegoś zwierzę, to musi jeszcze kupić rzeczy. Ej, Kuba, weź to podnieś tam, to na górze, dobra. O, ale to ciężkie, ale to ciężkie.
Dobra, już. Ale ciężki, oh my god. O.
Dobrze, niech pani sobie wybierze jakieś rzeczy, a tutaj niech pani się odsunie na chwilkę. Niech tutaj sobie weźmie, a ten pan Kuba sobie tutaj potrzyma kota.
No to ja bym poprosiła taką szczotkę. A jest jakaś torebka, żeby to wziąć wszystko?
Nie.
No to tą szczotkę, mam jakiś szampon, no.
Tam jest szampon.
Ale nie chcę żadnej takiej rzeczy dziwnej. Szampon i to tyle.
A czy pani jeszcze nie chce darmowej szczotki? Bardzo fajna.
Nie, nie chcę.
Dobrze. Każdy zawsze chciał. Ej, Kuba, weź to. A ten kot jest taki
Co?
Ten, weź tego kota, no ja tego potrzymam, a ty weź to połóż. Dobra.
O, ale ciężki, o, ale ciężki. O Boże, spadły. Co ja biorę? Jezus. O, ale ciężki to było.
Ty idź tam. Dobra. Nie, pani tutaj jeszcze nie może wyjść.
A czemu?
Bo każdy, kto zamawia jeszcze kota lub psa przez internet, to zawsze po niego przychodzi, tak? Pani zamówiła przez internet.
No.
No i ten kot właśnie trzeba jeszcze mieć dokumenty, że pani na pewno się tak nazywa. Czy pani ma dokumenty?
Tak, mam dokumenty, tylko ja po nie pójdę.
Dobrze.
Ja mogę tu odłożyć to na chwilę te rzeczy. Ja nie chcę jednak tego szamponu, nie będę go kąpać. Chcę tylko tą szczotę. Ja zaraz wracam.
Dobrze.
Dokumenty. A ja tutaj kładam sobie dokumenty, o. Jestem Karolina Zielin. No, tutaj widać chyba.
Tak, widać, widać. Dobrze, to niech pani weźmie swoje dwie rzeczy.
Ojej, jaja.
Dokumenty tutaj zostawiam tą kartkę, dzisiaj podpisywałam, że ja jestem Karolina Zielin, no, no, no.
Dobrze, nie. Dobrze, no to niech pani już idzie, to do widzenia.
Do widzenia!
Do widzenia. Ej, Kuba.
Co?
Wiesz co, mam plan, chodź tu szybko.
No idę, idę. Tylko czekaj, ten szampon, szampon, szampon.
Nie tam, tam, tam. Chodź tam szybko. Ta pani była dziwna.
Czemu?
Bo tak się zachowywała dziwnie, jak jakaś, nie wiem.
No dlaczego, o co ci chodzi?
No mi ona się tak nie podoba, ja jej nie wierzę. To dla mnie to jest moja kuzynka Kasia Jankowska.
Przecież podpisywałaś się, że to Karolina jest, że to Karolina Zielin.
Ja w to nie wierzę, bo ona jest mega podobna do mojej kuzynki.
Może to jej siostra bliźniaczka po prostu się odżeniła.
Ona nie ma siostry, nie ma bliźniaczki, ma tylko młodego brata, który ma 3 latka.
Ej, dziwne, dobra. Chyba już wieczór jest.
No, dobra, no to pa, do jutra.
Do jutra.